Edyta, to ja teraz trochę zmienię temat i zapytam Cię o taniec, ale nie Twój taniec, tylko taniec z gwiazdami. Znaczy właściwie byłaś związana z tym programem bardzo długo, myślę, że miło to wspominasz. Co myślisz teraz o nowych jurorach, którzy już niebawem pojawią się w programie Taniec z gwiazdami?
Wiesz, może nawet nie byłam długo związana, bo wystąpiłam w dwóch edycjach, a później w Eurowizji Tanecznej na bazie tego programu. Ale bardzo mocno byłam związana, bo to jest jednak program, który spowodował wielką rewolucję w moim życiu, za którą jestem bardzo wdzięczna. I jeśli chodzi o tę nową formułę, to ja uważam, że to jest taki czas zmian, że wspaniale, że te zmiany nastąpiły. W składzie jury są przynajmniej dwie bliskie mi osoby <laughs> rodzaju męskiego i bardzo ciekawi mnie ten kontrapunkt, który stanowią na przykład panowie dla siebie, bo wiadomo, że Iwona Pawlowicz jest znawcą tańca i będzie bardzo merytorycznie się wypowiadać. Już ją znamy, znamy jej temperament, wiemy, czego się po niej spodziewać. Ewę Kasprzyk chyba każdy zna, wspaniałą aktorkę, która jest w ogóle dynamitem emocjonalnym, energetycznym. Myślę, że będzie piękną kreacją za stołem jurorskim. A panowie, Rafał Maserak, <laughs> no powiedzenie, bo zrobię ci Maseraka na parkiecie jest już kultowe, więc wszyscy wiemy, co to oznacza, kiedy Maserak ma do czynienia z tańcem. A Tomasz Wygoda z kolei jest kompletnie innym energetycznie też człowiekiem. On jest oprócz tego, że tancerzem, który się wywodzi z tańca współczesnego, więc inny rodzaj tańca, jest wieloletnim choreografem współpracującym z Operą Narodową, z Mariuszem Trelińskim. Jest też, mam wrażenie, że tak bardziej filozoficznie podchodzi do tańca i do kreacji, które się odbywają na scenie, więc mam wrażenie, że to będzie zupełnie inna perspektywa, inne spojrzenie na występ tancerzy, gwiazd, więc wydaje mi się, że to będzie bardzo ciekawy koktajl i różnorodny w tym zestawie jurorskim, także będę z ciekawością oglądać, co z tego wyniknie.
No właśnie, a co myślisz o gwiazdach, które zobaczymy w najnowszej edycji Tańca z gwiazdami?
Gwiazd. Nie znam gwiazd, to musiałabyś powiedzieć, o których.
Ale są na przykład spekulacje, że niektóre gwiazdy będą, chociażby Doda.
Serio? No to będzie się działo. <laughs> Tam, gdzie Doda, tam jest show. No ja trzymam kciuki, żeby były gwiazdy z temperamentem, takie, które nie boją się wyzwań, takie, które nie boją się z siebie pośmiać, takie, które mają dystans do siebie, bo jednak nauka tańca tak trudnych technicznie zasad w tak krótkim czasie, to jest trochę nie do zrobienia, żeby to mogło być na poziomie turniejowym, to wiadomo. Ale kiedy dochodzi do tego dystans, otwarte serce na doświadczenie, na to też, że ciało prowadzi w jakiś określony sposób, że spotyka na swojej drodze ograniczenia i później przez to, jak dana osoba spotyka się z tymi ograniczeniami, jak sobie z nimi radzi, to jakby dowiadujemy się trochę więcej o niej, jakim jest człowiekiem. Bo artystów znamy z ich projektów, które są wyćwiczone często latami, A w tym programie, i to jest chyba jego siła, jest takie autentyczne zderzenie się z wyzwaniem i to takim, które jest w procesie, który widzowie mogą oglądać, wiesz, przez kilka tygodni z rzędu, w niektórych przypadkach nawet miesięcy. I to jest ciekawe, bo mogą się utożsamiać z tymi gwiazdami, mogą przeżywać z nimi te emocje, kibicować swoim ulubieńcom. No, myślę, że znowu wrócimy do tych takich emocji scenicznych, które bardzo lubią widzowie w naszym kraju.
A jak na przykład, no bo wiemy, załóżmy, to jest na razie tylko takie moje przypuszczenie, bo jak wiemy, Doda ma problemy z kręgosłupem. Treningi w programie Taniec z Gwiazdami są bardzo intensywne. Jak właśnie jakieś problemy zdrowotne mogą wpłynąć potem na efektywność tego tańca na parkiecie?
No bardzo mogą wpłynąć. To teraz kwestia mądrości też partnera i takiej świadomej pracy też z rehabilitacją tych danych części ciała, które są na przykład bardziej obciążone. To też jest specjalnie, myślę, dedykowana <laughs> choreografia pod takie sytuacje. Mnie, jak ja tańczyłam latami, miałam obciążony kręgosłup, bardzo pomagała joga. Odciążyć to i jakby zupełnie inaczej ustawiać ciało po to, żeby ten ból był mniejszy i mnie to pomogło, więc jeżeli jest taka sytuacja i taka potrzeba, no to ode mnie taka rada, że joga pomaga.